Cześć, Darek, Exceltrener. Od jakiegoś czasu, <laughs> nie wiem od kiedy, ale od kiedy y, chyba zacząłem stosować Office trzysta sześćdziesiąt pięć, Microsoft wprowadził do Power Query, do narzędzia scalania, taki dodatkowy check: użyj dopasowania rozmytego. I w sumie zawsze to ignorowałem, nie wiedziałem, po co to jest. Myślałem, że trochę działa jak w Wyszukaj pionowo, jak zamiast V szukam prawdę, to będzie szukało mi przybliżonych dopasowań liczbowych. No i oczywiście nie mogłem być w większym błędzie, ponieważ dopasowanie rozmyte w Power Query jest używane tylko i wyłącznie w przypadku kolumn z tekstem. I na czym polega? Na tym, że trochę uniewrażliwia Power Query na wielkość znaków bądź nawet literówki, czyli możemy mieć w scalaniu podane kolumny wskazane jako klucze, gdzie wartość w jednej tabeli w tej kolumnie będzie się minimalnie różniła o jakąś jedną literę albo będzie miała inną wielkość znaków i dopasowanie rozmyte pozwoli mi na to, żeby jakby przypasować do siebie te dwa rekordy. Żeby wytłumaczyć Ci na przykładzie, stworzyłem takie dwie tabelki, gdzie mamy jakieś wyniki zwycięzców. Tutaj mamy po prostu osoby zapisane, imiona osób zapisane, które zwyciężyły jakąś konkurencję daną. No i na koniec chcemy w jednej tabeli podsumować, ile razy ktoś zwyciężył, tyle punktów ta osoba uzyska. I mamy tutaj czterech uczestników zawodów. Jest Waldemar, Marceli, Edward i Bartłomiej. Są wpisani prawidłowo. A jeżeli chodzi o te zwycięstwa ich, no to już różnie byli wpisywani, bo tak, Waldemar pierwszy raz był wpisany dużymi literami. Mamy tutaj też yy, Waldemara prawidłowo wpisanego. Nie, nie ma żadnego, tylko tak jest wpisany. Jest Marceli, jest Marcel, jest Marcelin i Marceli, czyli dwa prawidłowe, dwa nieprawidłowe. Jest Edward z małej, tutaj drugi Edward z małej, tutaj mamy Edwarda z dużej i jest jeszcze Edek. Nie wiem, czy Edka też mi uwzględni, no ale będziemy sprawdzali, jak się zachowa właśnie to scalanie. Jest jeszcze Bartek, Bartłomiej, tutaj ma literówkę. No i tutaj mamy oczywiście Bartłomieja. Załadujmy sobie to, tę tabelę do Power Query. Zaznaczam pierwszą tabelę, dane z arkusza. Zamknij, załaduj. Załaduj do tylko połączenie. I druga tabela z arkusza. I mam obie tabelki już załadowane. No i teraz do tej tabeli wyniki przechodzę i chcę ją scalić z tabelką zwycięzcy. Wybieram scal zapytania.
Zaznaczam jedną kolumnę, która istnieje. Wybieram drugą tabelę zwycięzcy. Zaznaczam tutaj też kolumnę, tak żeby wskazać klucz wspólny. I mam informację, że zaznaczenie jest zgodne z dwoma z czterech wierszy, czyli z tych czterech wierszy tylko dwa mają jakieś dopasowania. No i lewe zewnętrzne sprzężenie zostawiam, czyli wszystkie rekordy z tabeli pierwszej pasujące z drugiej. Klikam OK. No i rozwijam sobie moją kolumnę. Nie będę jej na razie agregował, tylko rozwinę, tak żeby pokazać, jakie wyniki dostałem, dostałem z powrotem. Użyj oryginalnej nazwy kolumny jako prefiksu sobie odznaczam, nie chcę mieć tej nazwy. OK. No i tak, jest Marceli, Marceli, Edward, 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 Marceli, Marceli, czyli tam, gdzie były prawidłowo wpisane te osoby, zostało dopasowane. Dwa razy był Marceli, dwa razy był Edward prawidłowo wpisany w tej tabelce z zwycięzcami. Waldemara żadnego nie było, Bartłomieja również nie było żadnego. Jeżeli jednak cofnę się do mojego kroku scalonu zapytania i zaznaczę tylko opcję użyj dopasowania rozmytego w celu wykonania scalenia, to mam już dopasowanie, czy zaznaczenie zgodne z czterema wierszami, czyli wszystkie cztery tutaj mają jakieś swoje odpowiedniki w tej tabelce drugiej. Klikam OK. Zobaczmy. No i mamy Waldemar rzeczywiście jest dopasowany raz z Waldemarem pisanym z dużymi literami. Marceli, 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 bo tam było dwóch Marceli w tej pierwszej tabelce. Jest Marceli, Marcel, Marceli, Marcelin nawet. Edward, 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 pisany raz był z dużej i Bartłomiej z Bartłomiejem. Edek nie został dopasowany, ponieważ jest to za bardzo odbiegająca wartość od Edwarda. I ogólnie tym dopasowaniem można sterować. Jeżeli ja bym sobie wrócił do salonu zapytania i rozwinął tutaj opcję dopasowania rozmytego, to jest tutaj takie coś jak próg podobieństwa. Opcjonalnie ym, on jest wypełniony tak niewidoczną wartością zero przecinek osiem. Jeżeli użyłbym liczby zero, to wszystkie rekordy by do siebie pasowały. Jeżeli użyłbym jeden, to tylko idealne dopasowanie by działało, a jeżeli zero przecinek osiem, no to jest takie przybliżone dopasowanie tych bardziej prawdopodobnych. Gdybym zmniejszył do na przykład zero przecinek pięć, nie sprawdzałem tego wcześniej, zero przecinek pięć, nie zero przecinek zero przecinek pięć i kliknę OK, Zobaczmy, czy Bartek wtedy przejdzie, czy Edek. Edek też nie przejdzie. Nie, trzeba by chyba bardziej jeszcze zmniejszyć, ale wtedy mogą być dopasowania takie zupełnie odbiegające. Dlatego wrócę i to zero przecinek pięć sobie wyczyszczę, zostawię zero przecinek osiem domyślne. Można wyłączyć domyślne ignorowanie wielkości znaków, bo jest to włączone. Tylko że wtedy Waldemar już nie byłby dopasowany. No i tu jeszcze można dopasować, znaczy dopasowuje się łącząc część tekstu. To nie mamy takiej sytuacji akurat. Jeszcze jest opcja dosyć ciekawa, że można ograniczyć maksymalną liczbę dopasowań, na przykład do tylko jednego albo do, nie wiem, trzech, dwóch, obojętnie. Jeżeli to nie jest uzupełnione, to y, każde dopasowanie będzie zwrócone. Jeżeli byśmy wpisali jakąś liczbę, to tylko do tej maksymalnie liczby dopasowania były, dopasowania były zwrócone. I jeszcze możemy wskazać jakąś tabelę przekształceń, ale żadnej tabeli przekształceń tutaj nie mam przygotowanej. Chodzi o jakieś takie odpowiedniki. W dokumentacji Microsoft podaje na przykład tam M S T, że to jest Microsoft i tak dalej. Ale takich tabel nie mamy. No i za to zatwierdzę i teraz zamiast rozwijać element zwycięzcy, usunę ten krok i po prostu policzę, zagreguję, ile razy dana osoba wystąpiła. Niestety tam Edek nie jest zakwalifikowany, także z tym będzie, będzie już problem, że ktoś wpisze Edek zamiast Edward, to już na pewno go nie zliczy, chyba że mocno obniżymy ten próg prawdopodobieństwa, że to jest ta sama wartość. Tyle na dzisiaj. Dzięki za uwagę. Cześć.